Hejka, znajdujemy się właśnie na reaktywacji 2022, która ma miejsce w Bibliotece SGGW. Możecie tutaj poznać wszystkie koła naukowe działające na naszej uczelni oraz inne organizacje i agendy.
Witam wszystkich na reaktywacji. Jestem dumny z tego, że mamy na uczelni wiele kół naukowych, które w różnych obszarach prowadzą swoją działalność, ale dzisiejszy dzień to również szansa na przedstawienie innych organizacji sportowych, organizacji kulturalnych, które działają na uczelni i stwarzają studentom możliwości rozwoju. Studia to nie tylko nauka, ale również aktywność sportowa, turystyczna, kulturalna, naukowa. Wszystkich zachęcam do tej aktywności, a najlepiej to zrobi przewodniczący samorządu studentów.
Tak, bardzo zapraszamy Was serdecznie dzisiaj do naszej Biblioteki Głównej SGGW, gdzie odbywa się reaktywacja, ale i nie tylko. Zapraszamy Was do działalności społecznej, do działalności artystycznej, sportowej, tak jak wspomniał pan rektor, do działalności w kołach naukowych, ponieważ tu odnajdziecie się, tu znajdziecie swoje miejsce na naszej uczelni, tu rozwiniecie się nie tylko jak gdyby naukowo, znajdziecie też miejsce rodziny, znajdziecie ludzi, którzy są w odpowiednim miejscu i którzy mają takie same hobby jak wy. Zapraszamy Was bardzo serdecznie i widzimy się w kołach.